Psikujemy co chwilę kasy, terminale.
Od kilkunastu dni tak wygląda sklepowa codzienność w Sosnówce koło Jeleniej Góry. Cel to chronić siebie i klientów.
Po dwie osoby wpuszczamy tylko. Nie mamy kontaktu w ogóle z ludźmi. No i rękawiczki na okrągło zmieniamy. Mamy taką możliwość, że pakujemy towar i ludzie tylko przychodzą, sobie odbierają.
Wcześniej wysyłając SMS-ka, jak to wygląda?
SMS-a wysyłają. Spisują, co chcą i my po prostu szykujemy, nabijamy na kasę i każdy podchodzi, tylko bierze, zapłaci i idzie.
Czy w tą stronę się idzie do sklepu, czy się wraca, to trzeba myć przede wszystkim ręce, nie?
A mówią, że trzeba myć też produkty. Pan myje produkty, czy nie?
Nie, ja nie wiem, ja jeszcze tego nie myłem.
W dobie restrykcji związanych z epidemią koronawirusa nic już nie dziwi, a takie widoki świadczą o tym, że sytuacja traktowana jest poważnie.
Pozytywny znak, posłuchali pana ministra zdrowia i po prostu szanują go. Moim zdaniem, no i swoje zdrowie również i nasze. Żeby to nie rozprzestrzeniało się, bo tragedia będzie.
Kurorty turystyczne świecą pustkami, a w małych górskich miejscowościach życie widać tylko tam, gdzie przyciąga potrzeba. Te duchowe, przeżywane we wspólnotach, na razie muszą poczekać.
Obawy na pewno są, nie? No, zachowane są wszelkie formy bezpieczeństwa związane z higieną, także i przeze mnie. Stąd też no, z jednej strony jest to też moja posługa, jest to też moje zadanie, które gdzieś tam muszę też starać się wypełniać.
Pozamykane szkoły, boiska i place zabaw, ograniczony ruch, a także dostęp do urzędów. Na wsi od tych reguł nie ma odstępstw, ale choćby w przypadku opłat w sołectwie nie będzie także konsekwencji.
Opóźnienia w opłatach nie powodują naliczenia odsetek. Jest to uzgodnione z księgowością Urzędu Gminy Podgórzynie.
Choć życie w wielu dziedzinach ustało, to w wielu innych wciąż toczy się swoim rytmem.
Większość informacji przekazuje nam leśniczy telefonicznie, a gdy jest jakieś spotkanie, to na dużą, dużą odległość, wręcz ponad 10 metrów leśniczy od nas się znajduje i mówi, co mamy wykonywać. Po dwie osoby zawsze się pracuje, jest to zgodnie z BHP, a teraźniejsze wytyczne również mówią o dwóch osobach, a więc dla nas nic się nie zmieniło.
Aczkolwiek trochę zmieniło się, mało ludzi chodzi po wsi, nie ma komunikacji takiej ustnej. No po prostu smutno mi jest też, że taka sytuacja wystąpiła, no ale musimy podołać.
Podołać trzeba, ale nie da się ukryć, że świat po epidemii nie będzie już taki sam. I choć wszystko za jakiś czas wróci do normy, to takie obrazki zostaną z nami jeszcze na długo. Oby tylko to nas czegoś nauczyło.